Zapraszam do obejrzenia kolejnego zestawu shortów poświęconego relacjom z innymi ludźmi. Dla łatwiejszego szukania każdy zestaw podzielony jest na rozdziały, także łatwo znajdziesz interesujący się temat. Oczywiście wszystkie wskazówki siłą rzeczy dotyczą dość podstawowych kwestii, dlatego jeśli chcesz się stać bardzo dobrym w budowaniu relacji i radzeniu sobie z konfliktami, to zapraszam do przestudiowania zestawu naszych książek Sukces w relacjach międzyludzkich i wojna na słowa który to zestaw korzystnie kupisz w naszym sklepie. Informacje znajdziesz w opisie, a specjalny kotrabatowy dla widzów pokażemy za chwilę. Piszemy też nową książkę Sukces w racjach damsko-męskich, która ukaże się jesienią. Jeśli chcesz być poinformowany, gdy będzie ona już dostępna i otrzymać na nią kotrabatowy 10%, to niezobowiązująco zapisz się na listę zainteresowanych. Link masz tutaj na dole w opisie. Pewna pani napisała w komentarzu, cytuję Wszyscy faceci to lenie, chcą tylko wykorzystać kobiety, zawsze jesteście tacy sami. Jak ktoś wygłasza takie generalizujące poglądy o płci przeciwnej, to wywalajcie z waszego życia. Wszystko jedno, czy jest to kobieta, czy mężczyzna, bo tych ostatnich też nie brakuje. Nie próbuj nigdy przekonać takiej osoby, że ty jesteś wyjątkiem. Zapamiętaj, że poglądy typu wszystkie kobiety są, albo wszyscy mężczyźni są to, to znak albo poważnego ograniczenia umysłowego, albo rezultat. Rezultat jakichś poważnych i nieprzepracowanych traum z przeszłości. W obydwu przypadkach takie osoby nie nadają się do udanego związku, a nawet do dobrej znajomości. Poznając nową kobietę, patrz uważnie i sprawdź, czy nie występuje sytuacja, kiedy kobieta ma sporo wymagań i granic, które ty musisz przestrzegać, ale twoje granice i potrzeby są dla niej nieistotne. Jeśli tak jest, to pozostaw ją różnym masochistom, a sam poszukaj sobie normalnej i traktującej cię po partnersku. Jest ich w Polsce znacznie więcej niż myślisz. Bardzo wiele osób obojga płci ma w głowie skostniałe stereotypy, przez które postrzegają świat, i tacy ludzie nie nadają się do poważniejszych związków. Aby nie tracić czasu, jak najszybciej przetestuj to na samym początku znajomości, bo potem może być trudno ją zakończyć. Jako mężczyzna, zapytaj na przykład kobietę, co sądzi o podejściu mężczyzn do związków z kobietami. A jako kobieta, zapytaj faceta, co sądzi o hipergamii kobiet. I słuchaj uważnie, co odpowie ta druga osoba. Jeżeli zacznie generalizować, wrzucając wszystkich do jednego worka, zamiast uwzględniać, że ludzie są różni, to skasuj natychmiast znajomość i rozejrzy się za kimś innym. No, chyba że szukasz kogoś tylko na parę ładnych numerków. Jeżeli ktoś na początku znajomości naśmiewa się z innych ludzi, grup społecznych i tym podobnych, to potraktuj to jako czerwoną flagę i działaj odpowiednio. Pewna pani na przykład skasowała faceta za to, że naśmiewał się z uczelni, na której studiowała, i miała rację. To był bardzo kiepski początek i potem mogło być gorzej. Nie bądź na to pobłażliwa, choć oczywiście trzeba umieć rozróżnić naśmiewanie się od merytorycznej krytyki w dyskusji. Jedna pani mówiąc, że najlepiej jest żyć pojedynkę, napisała w komentarzu, cytuję Mam koleżanki, aby poznać faceta musiałybyśmy przymknąć oko i zatkać uszy, często zniżyć się do poziomu głupoty i często patologii takich facetów, a jest ich mnóstwo. No cóż, jeśli szukamy jedzenia na śmietniku, to też nie znajdziemy tam nic wartościowego, wartościowego pożywienia, tylko śmieci. Trzeba wiedzieć, gdzie są dobre restauracje i dobre sklepy. Podobnie jest w życiu z partnerami obojga płci. Większość ludzi nie tylko nie wie, gdzie ich szukać, ale co Gorsza, nie ma szans, żeby się potem u takich dobrych zakwalifikować. I słyszymy potem różne teorie i usprawiedliwienia, dlaczego żyją samotnie. Zrób to znacznie lepiej od tej większości. To jest łatwe. Jeśli naprawdę chcesz dzielić życie z pasującym człowiekiem, ale nie możesz takiego znaleźć, to się nie poddawaj. Prowadź sama ciekawe życie z aktywnościami wśród ludzi, którzy naprawdę żyją, a nie tylko obracają się w kręgu tematów praca, mieszkanie i telewizor. Bądź miła i przystępna, ale szybko eliminuj negatywne osoby z twojego życia. Popracuj też trochę nad własnymi umiejętnościami rozmowy i myślenia, i może odrobinę też nad wyglądem. Jak będziesz wystarczająco długo próbować, to być może życie nie da ci tego, co szukasz, ale da ci to, czego naprawdę potrzebujesz. U mnie tak było i tego ci serdecznie życzę. Jeden z widzów napisał, że szukając partnerki do długoterminowego związku, miał kilka sytuacji, że kobieta odrzuciła go ze względu na to, że nie ma własnego mieszkania. Usłyszał, że posiadanie mieszkania jest dowodem na zaradność życiową, a skoro go nie ma i wynajmuje, to jest niezaradny. Kobiety, które odrzuciły tego pana z takiego powodu, wyświadczyły mu wielką przysługę, eliminując się same z jego życia. Jak dla kogoś brak własnego mieszkania automatycznie świadczy o braku zaradności życiowej, to taka osoba jest albo skrajnie materialistyczna, albo ograniczonym głupcem o wąskich horyzontach życiowych, albo i tym, i tym jednocześnie. Unikaj takich kobiet jak ognia, zostaw je innym. Jeśli musisz z drugiej strony pytać, czy jesteś w związku, a nie jest to dla Ciebie oczywiste, to niestety nie jesteś w związku wartym tego określenia. Nie rób sobie złudzeń, nie patrz na Twoje marzenia, nawet nie na deklaracje z drugiej strony, tylko na to, co faktycznie jest. Zastosuj biblijne powiedzenie: Po owocach ich poznacie. Obudź się i odpowiedz na pytanie: czy chcesz te złudzenia kontynuować? Czy też zakończyć. W tym drugim przypadku na pewno pojawią się wolne przestrzenie, zarówno na poszukiwanie kogoś lepszego, jak też, to ważne, pracy nad sobą, aby być atrakcyjniejszym dla innych. Pewna pani napisała w komentarzu, że woli być sama niż w stałym związku lub luźnej relacji z mężczyzną. Czy bycie samemu jest złe, czy też nie? To jest oczywiście indywidualna ocena każdego człowieka. Osobiście uważam, że bycie w bliskim związku z właściwą osobą to jest najlepsze, ale jeśli ktoś takiej sytuacji nie ma, to przynajmniej bywanie z osobą, z którą od czasu do czasu wzajemnie zbogacamy swoje życie, też jest niezłe. To jest właśnie tak zwana przyjaźń z benefitami, która niepotrzebnie oburza wiele osób. A w wypadku skomplikowanej sytuacji życiowej jest to często jedyne i najlepsze możliwe rozwiązanie. W jednym z filmów o poznawaniu partnerów zacytowałem chyba piosenki, które mówią, że nie zawsze dostajesz to, co chcesz, ale czasem to, czego potrzebujesz. Pewna pani oburzyła się, mówiąc, że przecież wie, czego ona szuka. Na tym właśnie często polega problem, bo ludzie wiedzą, czego szukają, i ta wiedza często oparta jest na stereotypach, a nie jakichś własnych potrzebach. A potem, nawet jak znajdą to, czego szukają, to są oni rozczarowani. Moja rada to uważaj na czerwone flagi, ale poza tym bądź otwarta na to, co przynosi ci życie. Pewna pani zapytała, czy mężczyzna, który ma dziecko z inną kobietą, jest w stanie w pełni pokochać, Inną kobietę. Dwa lata temu poznała mężczyznę, który sprawia, że czuje się niesamowicie bezpiecznie, ale tylko wtedy, gdy są sami, bo spotykają się oczywiście nieoficjalnie. Ona mieszka sama, on dalej z dzieckiem i żoną, a wkrótce eks-żoną, bo pani wierzy, że on też chce się rozwieść. I teraz mówimy o mężczyźnie, który na samym początku powiedział, że jest rozwiedziony. Jeśli na początku powiedział, że jest rozwiedziony, a to okazało się kłamstwem, to niezależnie od tego, czy i ile ma dzieci, zdyskwalifikowałbym takiego gościa jako kandydata do poważnego związku. Jeśli jest pani z nim dobrze w łóżku, no to można to tolerować jako tymczasowego partnera do zabawy, ale jednocześnie rozglądać się z jakimś poważnym. Panie. "Cencie się i na stałe poszukajcie kogoś, kto jest z klasą i bez ogona. Pewien facet na początku znajomości mówi kilka lat starszej kobiecie, że jeszcze nigdy kobiety nie miał, nie był w związku, ale dla niej rzuciłby jej cały świat do stóp. Ten nowy facet pokazuje co najmniej jedną potężną czerwoną flagę. Zgadniesz którą? Wbrew pozorom. Najgorszy nie jest to, że on w tym wieku jest jeszcze dziewicą i że nie był w związku z kobietą, ale to... Że kompletnie nie znając tej kobiety, obiecujej jej wszystko, co możliwe. To w najlepszym wypadku świadczy o totalnej niedojrzałości i desperacji, a w gorszych to może być próba manipulacji. Tak czy inaczej, pamiętaj, dawanie w ciemno obietnic bez pokrycia powinno takiego człowieka zdyskwalifikować jako partnera do czegokolwiek poważnego. Pierwsza linia pani obrony to zablokowanie odwiedzin córki w waszym domu. Może się mąż spotykać z córką, gdzie tylko zechce, ale nie w waszym domu, i to trzeba mu bardzo wyraźnie i klarownie powiedzieć. Dotychczasowe spotkania w waszym domu to festiwal pogardy dla pani, który szkodzi pani samopoczuciu i zdrowiu i na który pani zdecydowanie nie zasłużyła. I to należy natychmiast zakończyć, komunikując to jasno i klarownie mężowi. Jeden z widzów napisał w komentarzu, że fakt, iż moja żona też wybrała mnie jako najlepszego dostępnego partnera, jest kolejnym dowodem na naukowo udowodnioną hipergamię kobiet. Ciekawe, bo ja też wybrałem moją żonę jako najlepszą dostępną partnerkę spośród innych atrakcyjnych możliwości. Czyli jestem przykładem hipergamy męskiej? Tak naprawdę, to prawie każdy z nas. Niezależnie od płci, do długoterminowego, poważnego związku stara się dobrać możliwie najlepszego partnera, zwłaszcza jak ma wybór. Nad tak zwaną hipergamią użalają się przeważnie ci, którzy ze względu na ogólną cieniznę no nie mają wyboru. Zamiast się użalać, lepiej popracujcie nad sobą. Uświadom sobie, że bardzo wiele negatywnych sytuacji opisanych w moich filmach można uniknąć, jeżeli masz właściwą wiedzę i umiejętności, których nie uczy ani szkoła, ani społeczeństwo. Dlatego musimy sami inwestować w siebie i w nasze umiejętności społeczne. Ja też tak musiałem. Nasze książki Sukces w relacjach międzyludzkich i Wojna na słowa, a także będący w przygotowaniu Sukces w relacjach damsko-męskich będą kluczem do odblokowania Twojego potencjału i budowania trwałych i satysfakcjonujących więzi z innymi ludźmi. Tyle na dzisiaj. Obejrzyj jeszcze ten film, a potem proszę daj lajka i zasubskrybuj ten kanał, aby nie przeoczyć kolejnych praktycznych filmów. Warto też zapisać się na mój newsletter, gdzie od czasu do czasu dzielę się pożytecznymi informacjami o moich działaniach pro bono i bezpłatnych spotkaniach. Do zobaczenia!